Hej, tu Dalmar, witam serdecznie w grze Don't Starve. Przeżyłem aż 11 dni, co stanowi mój rekord w tej grze. Dodatkowo jeszcze wyhodowałem piękną plantację borówek, jagódek, które pozwalają mi myśleć o tym, że mam szansę przeżyć w tym niekontrolowanym środowisku. Pokonałem wilki, mimo że nie czuję się najlepiej, to jednak, no, jakiś taki optymizm we mnie wewnętrzny. Ten las rośnie, ognisko płonie, skończył się dzień 11. No ja bym chyba znowu poszedł pozbierać te nawóz od naszych przyjaciół. Nasionka, nasionka zbieraj. Od naszych przyjaciół, może weźmy siekierę zamiast łopaty, bo jeszcze coś niechcący wykopiesz. No. Od naszych przyjaciół, przyjaciele mieszkają gdzieś tutaj, to są bawoły, nie wiem. Nie pamiętam, jak nazywałem tą rogaciznę wcześniej. Króliki. Czy ja moją mam jeszcze pułapkę na króliki? Czy już się skończyła? Bo mam marchewkę. Ja ją chyba zostawiłem gdzieś. Rozstawiłem gdzieś tą pułapkę, tak coś mi się wydaje. Gdzieś tam na wschodzie, tak? Tu jest ta jama potwora, którą ominiemy. Nie mam pojęcia, co się z tym robi. Trawę może pozbieramy w międzyczasie, idąc na południe. Też trawy, z tego co widzę, mam mnóstwo. Jest. Zbieramy nawóz. Nawóz służy, jak pamiętacie, jakoś można było obracać chyba strzałkami mapę. Nawóz służy do użyźniania no, gleby to może złe słowo, ale dzięki temu jagódki rosną, te krzaki, które tam się zasadzi, trzeba je nawieść i... Ech, myślałem, że go toporeczkiem zgarnę. Tu jest coś nowego. Co to było? Ślady zwierząt.
Gdzieś wyczytałem, że jak się kwiatki zbiera, to przywraca się zarówno zdrowie to zwykłe, jak i no, umiejętności umysłowe, tak bym to może nazwał. Tej trawy już mam całkiem spoko. Poza tym zaczyna się robić, zbliża się ten zmrok, więc może byśmy wracali do obozu. Pozbierajmy tylko jeszcze trochę tego nawozu po drodze. Tak jest. No i teraz całą kitą walimy do obozu. Czy w razie czego mogę rozpalić ognisko? Mogę. Więc nie muszę się jakoś specjalnie przejmować tym, że zostanie mnie noc. Chociaż nie chciałbym tu obozować. Czuję się bezpieczniej w moim małym obozie, który sobie wybudowałem. No już niedaleko. No i to nam pozwoli nawieść. Tak. Tak. A zapasowe kubki schowamy sobie do skrzynki. Będziemy mieli na przyszłość. Mamy też jedno zebrane pierwsze plony w całości. Chowaj tu. Drewno. Gdzie jest drewno? Tu jest. Jeszcze jest widno, nie trzeba jakoś specjalnie ten. To może byśmy zrobili coś może odkrywczego. Bierz tą łopatkę i teraz posadzimy sobie trawę. Będziemy produkować duże ilości liny. O, w ogóle to patyczki też nam się przydadzą. Musimy założyć nasz piękny obóz, żeby być samowystarczalnym. Dobra. Czas wracać i zadbać o to, żebyśmy mieli trochę światła. Jednocześnie dawaj te krzaczki, zacznij tu. Będziemy mieli zapas patyków.
A trawę sobie posadzimy gdzieś może na południu. O tu. Niech sobie wzrasta. Świetnie. Ugotujmy jagody. Zjedzmy. A zostawię sobie. A zjedz ją do końca. I kwiatka też. Podejdźmy do maszyny. I mój plan polegał na tym, a zbroję już sobie zrobiłem. Dobra. Chciałem dalej płot budować. Strzałki usypiające, ogniste, wybuchające. Pułapka na pszczoły, jak rozumiem. Może maszynę alchemiczną byśmy sobie. Mierzy temperaturę powietrza. Dwie deski, 2 złota. Zbudujmy to. Tego jeszcze nie robili. Nie grali. Dwie deski. Jedna, dwie. Złoto bodajże mam w tej skrzynce. Tak jest. Co powoduje, że mogę sobie zbudować bliżej tej maszyny. Tak mam to być. Jest. Co to jest? Nie mam pojęcia. Ale znowu wyrosła mi broda, co powoduje, że mogę się ogolić. A włosy do skrzynki. Tak, już mam zapas włosów. Drzewa wyrosły, zaraz będziemy znowu ścinać. A tymczasem idźmy tam, jeszcze widziałem trawę, wykop, koniecznie wykop trawę. Założymy plantację trawy.
Tej nocy będziemy jeść nasionka, z tego co widzę. Bo się już powoli psują. Znowu ta dziura z tym potworem. Jak ona mnie intryguje. Można dać nasiona. Można karmić go. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale już wiem, że jedzenie. Lubi jedzenie ten potwór. No i dobra. Łopatka mi się zepsuła. Zepsuła mi się łopatka. Łopatka, łopatka. Gdzieś tu były jeszcze krzaki z jagodami. Po prawej. Idę je wykopać, zanim się noc zbliży. Jagody to podstawa. Są jagody. Dawać, kopać jak. Tu był drugi krzaczek. Na górze jeszcze są. Marchewka przyda się na później, żeby nęcić króliki. Mogłem go zdzielić szpadlem w sumie. Mam. I pora wracać do obozowiska, bo się zaraz zacznie robić ciemno. Bierzmy sobie tylko jeszcze kwiatka po drodze. A ty chyba zżarłeś te nasionka, które chciałem.
Dobra, to nie przelewki, teraz gazem do domu. Nie zatrzymuj już się po nic, tylko biegniemy. Biegniemy do obozu. I dzisiaj będziemy jeść nasiona. Kontrola. Tak, mam. Mam z czego rozpalić ogień w razie W. Już niedaleko. Jestem. I kolejne jagody na krzakach. Zbieraj. Przy takiej wydajności... Co to był indyk? Wystraszył mnie. Chyba go już nie ma. Raz, dwa i wszystkie sześć. Dawać jeszcze może zdążę. Dobra, i gazem rozpalić ognisko. Cóż za zgranie w czasie. Gdzieś tu mogę <clears throat> linę robić. Jest pułapka na króliki. Gdzie się linę robiło? Tu. I linę dodajmy do ognia. Ma się całkiem nieźle pali, z tego co kojarzę. Dobra, ugotujmy sobie nasionka. Najemy się jak król.
Dzień 13. Wracamy powoli do zdrowia. Zdobyłem zimno, no, to termometr powiedzmy sobie. Urządzenie, które mierzy mi poziom zimy. Może czy tu przyjdzie zima, to znaczyło, żeby wtedy jagódki pewnie nie rosły. Dobra, to co? Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!